Siema, z tej strony Weziv. Jeszcze przed chwilą zapraszam was do zostawienia łapki w górę, suba z dzwonem, do wejścia na mojego Instagrama, Wezivty, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Zapraszam was do zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ aż siedemdziesiąt procent osób, która ogląda ten kanał, nie subskrybuje go, także zapraszam do właśnie kliknięcia w ten czerwony guzik tam na dole i do zaznaczenia właśnie dzwoneczka obok, aby dostawać wszystkie powiadomienia z tego kanału. Oprócz tego zapraszam do zostawienia łapki w górę, ponieważ sto łapek w górę jest to kolejny odcinek na tym kanale, także serdecznie zapraszam do zostawienia łapki w górę. Ponadto każdy komentarz o treści podkładka serduszkuje, także piszcie w komentarzu podkładka, a ja wam przypnę serduszko. Zapraszam oczywiście również do wejścia na mojego Instagrama Wezivty, ponieważ jest tam nowe zdjęcie. No i zapraszam do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie Fortnite. Jest to dla mnie ogromne, ale to serio, serio ogromne wsparcie. No a w dzisiejszym odcinku powiem wam troszeczkę o ciekawościach ze świata Fortnite i naprawdę troszeczkę będzie ciekawie i to serio i myślę, że już się domyślacie, o co mi chodzi, no ale zapraszam już oczywiście do filmu. Dobra, a więc teraz opowiem wam troszeczkę o nowej aktualizacji Fortnite, co zostało właśnie zmienione i zbalansowane, no i ogólnie co się tam pojawiło ciekawego. Także zgodnie z zapowiedzią do Fortnite wprowadzono poprawkę, która zmieniła balans niektórych przedmiotów. No i na aktualizację dziewiętnaście kropka dziesięć będziemy musieli jeszcze poczekać, ponieważ jeszcze niestety ona się nie pojawiła, także musimy troszeczkę jeszcze na nią poczekać, ale no to teraz już pojawiły się jakieś zmiany, które zostały wprowadzone do balansu przedmiotów w ramach czegoś, co w teorii można nazywać jakiś hotfixem, coś takiego. No i są to po prostu zmiany, które osłabiają lub wzmacniają jakieś itemki, no i zmieniają je także w, w tornado, a maksymalna ilość pojazdów, jakie takie tornado może sobie wziąć, przywłaszczyć, została ograniczona do dwóch. No i generalnie, żeby wam mniej więcej przedstawić, jak bardzo to zostało zmniejszone, no to wcześniej taka ilość pojazdów wynosiła sto. Wcześniej można maksymalnie było spotkać sto pojazdów w tornadzie, obecnie są to tylko dwa. No a oprócz tego, no to ilość obiektów, jakie po prostu mogły być w tornadzie, ze stówki pomniejszono już do mniejszej liczby, w sensie o mniej po prostu pomniejszono niż poprzednie, ale i tak pomniejszono, ponieważ pomniejszono je o siedemdziesiąt pięć, a w zasadzie to o dwadzieścia pięć do siedemdziesięciu pięciu, czyli obecnie możemy w tornadzie sobie spotkać dwa autka i siedemdziesiąt pięć jakichś obiektów. No i Epic w teorii miał poinformować graczy odnośnie tego wszystkiego, jednak na razie niestety nie mamy żadnej oficjalnej informacji, więc wszystko po prostu co wiemy, no to wiemy od leakerów. No i niektóre itemki, takie jak S M G, zmniejszono im po prostu zadawanie H P o dwa, czyli teraz zadają szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa. M K siedem obecnie zadaje H P o mniej, o jeden, więc zadaje obecnie dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery oraz dwadzieścia pięć.
No i generalnie no to U to pompka teraz po prostu ma czas przeładowania zmniejszony o półtora sekundy, więc tutaj nieźle została poprawiona, ponieważ półtora sekundy przeładowania, no to serio jest to ogromna, ale to ogromna różnica, w sensie półtora sekundy w tą czy w tą jest to serio, ale to serio duża różnica, więc tutaj zostało nieźle po prostu poprawione, jeśli chodzi o właśnie ten itemek. Epic jednak po prostu powiedziało nam informację, że mamy aktualizację, jednak no nie powiedziało, co dokładnie zmienia taka właśnie aktualizacja, więc no obecnie jeszcze nie wiemy tak naprawdę wszystkiego, a wszystko co wiemy, no to wiemy od leakerów, więc no generalnie to możliwe, że jeszcze jakieś inne rzeczy po prostu się pojawiły w Fortnite, ale nawet o nich jeszcze możemy nie wiedzieć. Chociaż wydaje mi się, że leakerzy nam przedstawili większość informacji na pewno interesujących, jeśli w ogóle nie wszystkie informacje jakie były, także wydaje mi się, że naprawdę, naprawdę ciekawa informacja, ciekawy news, no i dajcie znać właśnie co sądzicie o tych zmianach, a ja zapraszam was już do kolejnego newsa. Dobra, a więc generalnie teraz informacja, która na pierwszy rzut oka wcale nie może być taka pozytywna, jak się wydaje, jednak jest to oczywiście tylko na pierwszy rzut oka, ponieważ Fortnite ponownie nie może działać, ponownie ma jakieś problemy z serwerami, no i nie da się normalnie zalogować do gierki. No i Fortnite po prostu znowu boryka się z jakimiś problemami technicznymi, nie pierwszy w sumie i nie ostatni raz z tego co widzę. Także no generalnie, no to oczywiście nie jest to nic złego, że takie problemy się pojawiają, jest to naturalne, że jak mamy tak ogromną grę jak Fortnite, która ma tak ogromną społeczność i naprawdę tak super działa, no to czasem od czasu do czasu się niestety jakiś błąd musi pojawić, ponieważ no wiadomo, serwery jednak wszystkiego nie wytrzymują, no i po prostu nie zawsze wszystko się da ogarnąć. No i teraz również ciężko powiedzieć, jakie są dokładnie przyczyny tego, że po prostu nie możemy się zalogować i jakie są dokładnie przyczyny jakby problemów technicznych. Jednak możliwe, że chodzi o właśnie jakieś serwery czy coś takiego. Jak pewnie wiecie, no to ostatnio też nie wiadomo o co chodziło, a chodziło o to, że po prostu Fortnite rozdawało, a właściwie no to Epic rozdawało naprawdę mega fajną darmową gierkę, no i aż tak dużo osób było tym zainteresowanym, że po prostu serwerki nam wywaliło, no i nie mogliśmy grać w Fortnite'a. I jakby serio, no takie rzeczy się po prostu dzieją, ponieważ Epic no to naprawdę ogromna platforma z ogromną ilością gier, no i daje przede wszystkim no po prostu darmowe gry ludziom, co w ogóle jest mega super opcją i naprawdę jest to mega fajne, że możecie sobie otrzymać jakąś grę kompletnie za darmo, która wcześniej była płatna, więc generalnie no to naprawdę, naprawdę jest to dosyć coś ciekawego. No ale generalnie no to właśnie mamy kolejne problemy właśnie z serwerami, a co to oznacza? Ostatnio Epic przyznało graczom coś takiego jak zadośćuczynienie, no i był to oczywiście ten legendarny piętnasty prezent, był to darmowy kill-off. No i gracze się zastanawiają, co dostaniemy teraz, no bo prawdopodobnie jakieś tam wynagrodzenie powinniśmy dostać, w sensie tak mi się wydaje, że jakieś wynagrodzenie tam dostaniemy.
Więc naprawdę, naprawdę ja już się nie mogę doczekać, żeby zobaczyć, czy serio będzie jakieś wynagrodzenie. No i mi się wydaje, że jeśli teraz będzie jakieś wynagrodzenie, no to albo to będzie właśnie jakiś skin, albo jakiś zbierak, czy coś w tym stylu. Po prostu no jakieś zadośćuczynienie prawdopodobnie się pojawi. Mi się wydaje, że może to być na przykład pięćset bądź tysiąc fałdolców, jednak na tysiąc fałdolców bym niestety nie liczył, ponieważ jest to serio dosyć dużo, jak na to, że po prostu w sumie no to, to jest taki pojedynczy problem. Mi się wydaje, że jak już byłoby to w okolicach dwustu a pięciuset fałdolców za darmo. Oprócz tego, no to myślę, że możemy na przykład zamiast tych fałdolców dostać jakiegoś zbieraka albo jakąś lotnię, bo na skinka też bym raczej nie liczył, ale jest taka szansa. No i generalnie no to tak mi się wydaje, że tak to rzeczywiście się wydarzy, że będziemy mieli na przykład dwieście fałdolców bądź jakąś lotnię. No także co, dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. No i dajcie znać w komentarzach, jak myślicie, jaką nagrodę dostaniemy właśnie za te serwerki. Oczywiście jest szansa, że w ogóle żadnej nagrody nie będzie, jednak ja w to wątpię. Wydaje mi się, że jakieś tam wynagrodzenie dostaniemy. No ale trzeba czekać, aż Epic zabierze głos w tej sprawie. Także co, dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie wszystkim. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, suba z dzwonem, do wejścia na mojego Instagrama, Weziv, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Zapraszam was do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite. Byłbym serio, ale to serio mega, mega wdzięczny, jeśli byście użyli tego kodu. Oprócz tego zapraszam do zostawienia łapki w górę i suba z dzwonem. No i oprócz tego zapraszam was do napisania w komentarzu podkładka, a ja wam przypnę serduszko. Także każdy komentarz o treści podkładka serduszkuję, także piszcie w komentarzu podkładka, a ja wam przypinam serduszko. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, ponieważ sto łapek w górę jest to kolejny odcinek na tym kanale, także zapraszam właśnie do kliknięcia w tę łapkę w górę. Oprócz tego zapraszam do zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ aż siedemdziesiąt procent osób, która ogląda ten kanał, nie subskrybuje go wraz z dzwoneczkiem, także kliknij w ten czerwony guzik tam na dole. No i co, ja się już oczywiście będę z wami żegnał, także co, trzymajcie się, no i cześć!